Przez niektórych kojarzony tylko z darciem mordy, mówią, że jest dziecinny, gdy bije nowe rekordy w tych najnowszych grach, w które gra przez całe doby, może wziąłby się do pracy, bo przecież jest jeszcze młody. I wiecie co wam powiem, oni patrzą powierzchownie, nie wiedzą kim jest Rojo, widzą w nim tylko mordownię i ciągle żyją w błędzie, bo on jest mądrym człowiekiem, co pomaga innym i dla niektórych jest lekiem. Po kolei przedstawię wam Rojewskiego, jeden z pierwszych youtuberów, co nagrał coś porządnego. Razem z przyjacielem Rokiem rozpoczęli w Polsce erę gamingu na YouTubie. Oni wciąż są w ścisłym czele. Choć minęło już pięć lat od pierwszego filmu Roja, to on wciąż trzyma poziom i tematyka jest swoja. Jego kanał rósł szybko, więc miał spory wpływ na ludzi. Postanowił tego nie zmarnować, serce w nich obudził. Charytatywna tarcza, co woła do pomagania, to piękna inicjatywa godna do naśladowania. Rojo sam ją wymyślił i pomaga w wielu zbiórkach, to jest bardzo szlachetne, czasem warto wstać od biurka. Seria prymitywne, śmieszy ponad cztery lata, czasem jakiś pomysł Roja nasz umysł moment przygniata, lecz to właśnie w nim cenię, że wychodzi za schematy, choć już czasem nie ogarniam i mój umysł zgarnia baty. By spotykać widzów, wymyślono paintball z Rojem, można się tam integrować i spotkać wiele pokoleń, to świetnie pokazuje, kim dla Roja jest widownia, to nie są puste liczby, co można wrzucić do ognia, tylko prawdziwi ludzie, którym trzeba czas poświęcić. Rojo właśnie to robi, zawsze jest pełen energii, nagrywa tyle filmów, a sam ma swoją rodzinę, czyli żonę i córkę, małą dwuletnią dziecinę. I ich nie zaniedbuje, kocha je z całego serca, a to jest najważniejsze, że ciągle im czas poświęca. Pół życia to rodzina, drugie pół to są widzowie, czasu nie ma dla siebie. Pewnie każdy mu to powie, lecz są też przy tym plusy, bo jego pracą jest pasja, więc on lubi to robić i wita nas na seansach ze swoimi produkcjami. Jest ich ponad dwa tysiące, to jest tak dużo pracy, że należą się pieniądze. Ma jeszcze multum serii, ale mam za mało czasu, kocha grywać Fallouta, przy tym narobić hałasu, przebił już milion widzów, bo mu się to należało, robi świetną robotę przy prowadzeniu kanału. Więc już podsumowując, to ktoś więcej niż idiota, który ciągle drze mordę, jakby miał kończyć żywota, tylko mądry człowiek, co lubi pomagać innym i ma gigantyczne serce, chociaż czasem jest dziecinny.